A ty, Betlejem Efrata, najmniejsze jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan porzuci ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela. Powstanie on i paść będzie mocą pańską w majestacie imienia Pana Boga swego. Osiądą wtedy, bo odtąd rozciągnie swą potęgę aż po krańce ziemi. Niech zatriumfuje Twoja ręka nad Twymi wrogami i niech wszyscy nieprzyjaciele Twoi wyginą. I w owym dniu, wyrocznia Pana, wytracę konie Twoje spośród Ciebie i zniszczę Twe rydwany. Wytracę miasta Twego kraju i zburzę wszystkie Twoje twierdze. Odbiorę czary z Twej ręki i objaśniaczy znaków już w Tobie nie będzie. Usunę spośród Ciebie rzeźby Twoje i stele i już nie będziesz oddawać pokłonu dziełom swoich rąk.
Ten pasus w księdze Micheasza jest absolutnie kluczowy dla rozwoju mesjanizmu zarówno tego biblijnego żydowskiego, jak i później chrześcijańskiego, ponieważ wymienia Betlejem jako miejsce, z którego ma ten wybawiciel pochodzić. O lokalizacji Betlejem nie ma wątpliwości. Tak, miasto Betlejem leżące bezpośrednio na południe od Jerozolimy, znamy je. Co do Efrata jest kłopot, dlatego że w niektórych miejscach używana jest to nazwa jako synonim Betlejem, tak jakby to było miasto noszące dwie różne nazwy, albo Betlejem, albo Efrata. W innych wypadkach można wnioskować, że Efrata jest jakby nazwą regionu, gdzie znajdowałoby się Betlejem, czyli powiedzmy nazwą powiatu. Niepoświadczoną pozabiblijnie, tak? Nie ma epigraficznych świadectw, że tego rodzaju toponim, tak? Czyli nazwa miejscowa istniała.
Betlejem Efrata to jest Betlejem, to jest miasto, które się nazywa Betlehem, które leży niedaleko miejscowości Efrata.
Co można znaleźć nawet na współczesnych miastach, ponieważ obydwa te miasta istnieją do dnia dzisiejszego. Istnieje Betlehem i istnieje Efrata. Co prawda Betlehem jest dużo większy niż Efrata, ale obydwa te miasta e, znajdują się na południe od samej Jerozolimy. Pojawiają one się parokrotnie w samym Tanachu, w różnych miejscach. Dokładne tłumaczenie Betlehem to jest dom chleba. Dwa najbardziej znaczące miejsca to jest Księga Rut, właśnie gdzie jest mowa o Betlehem i właśnie w okolicach Efraty. Drugie miejsce to jest Księga Samuela, gdzie jest mowa o Dawidzie, który właśnie pochodzi z Betlehem, właśnie koło Efraty. To oznacza również, że w samym Izraelu musiało się znajdować więcej niż jedna miejscowość Betlehem, no bo gdyby znajdowała się tylko jedna, to prorok nie używałby jakby tak, tak dokładnego opisu. Mamy do czynienia z, z konkretnym miastem, z konkretnym miejscem, właśnie nawiązującym do historii z Dawidem i nawiązującym do historii z Rut.
Dosyć ciekawe i charakterystyczne dla Micheasza jest ujęcie dziejów Izraela. On odwołuje się do czasów, przede wszystkim do czasów patriarchów, pomija czasy królewskie. Widać, że zna tradycję dawidową, że Mesjasz narodzi się z rodu Dawida, więc na pewno zna proroctwo proroka Natana. I odwołanie do Betlejem Efrata również jest taką aluzją do tej, do tej tradycji dawidowej.
Sformułowanie Micheasza jest możliwe dzięki istnieniu tradycji o tym, że to Dawid pochodzi z Betlejem. E, tradycji bardzo dobrze zakorzenionej. My widzimy wokół całej tradycji Dawidowej, że to Betlejem jest takim ważnym ośrodkiem, chociaż gdy się przyglądać samemu Dawidowi, mamy z tym problem, bo on pochodzi z Betlejem. Jego pierwszą rezydencją jest Ziklag w ogóle na terenach filistyńskich, pierwszą stolicą jest Hebron, później stolicą jest Jerozolima, ale to Betlejem nie jest ważne nigdzie. Może rzeczywiście w takim razie istnieje pamięć o tym, że ten bohater, który stanie się później biblijnym królem Dawidem, wywodził się z owego Betlejem. Zresztą nie tylko on, wśród listy wojowników Dawida widzimy innych bohaterów, którzy się również z Betlejem mieli wywodzić, co wydaje się takim nieprzypadkowym nagromadzeniem bohaterów z tego samego miejsca.
Nie da się tak łatwo przypasować jakiejś konkretnej postaci króla, królowej i ich potomstwa, żeby odpowiadała temu proroctwu. Tym bardziej, że pojawia się tam też odniesienie do, w chrześcijańskim rozumieniu oczywiście do, do wieczności, a więc do preegzystencji Syna Bożego, co bardzo trudno byłoby przyporządkować jakoś historycznie. Ten władca, który wychodzi z Betlejem, z ustanowienia Bożego będzie będzie panował nad Izraelem.
Mesjasz, podobnie jak Dawid, jest, jest, jest królem, jest władcą, jest kimś, kto zostaje namaszczony, tak jak Dawid został namaszczony przez Samuela jako, jako król, który ma rządzić narodem, który ma władać narodem, więc również Mesjasz, który możemy jakby patrzeć przez ten pryzmat tego tekstu, jest kimś w rodzaju właśnie króla Dawida. Jedna z tradycji właśnie wskazuje, że Mesjasz jest kimś w rodzaju króla Dawida, jest władcą, który przywraca Żydów do ich ziemi, który tworzy Królestwo Izraela, który przywraca świątynię, który odbudowuje świątynię, który włada w pokoju podobnie jak król Dawid, jak król Szaul, którzy też również byli mesjaszami, tak? Czyli też również byli namaszczeni.
To jest ten typ mesjanizmu, który mówi, no owszem, rzeczywiście dostaliśmy porządnego łupnia, ale przyjdą lepsze czasy, jeszcze się odegramy i, i wróci wielka świetność. I ten mesjanizm tym się będzie żywił. Ten mesjanizm, który w pierwotnym znaczeniu jest związanym z rodziną królewską i z przyszłym królem, nie z takim transcendentnym Mesjaszem równa się Bogiem. Tylko to będzie Mesjasz, to jest ten następca tronu, który wreszcie będzie silnym władcą, który pozwoli na sukcesy polityczne i militarne. Także te sformułowania tutaj mają czysto wojskowe znaczenie tak naprawdę. I rydwany, i konie to znaczy ówczesne czołgi, tak, po prostu siła zbrojna.
Po niewoli babilońskiej, kiedy te wszystkie oczekiwania się nie spełniły, ta idea mesjańska się oddala i, i nabiera cech takich bardziej eschatologicznych. Więc mesjanizm łączy się z eschatologią, a więc z końcem czasów i z takim właśnie uniwersalnym zbawieniem, ustanowieniem uniwersalnego króla i z nawróceniem do Boga wszystkich narodów. Ta wzmianka o początkach władcy Izraela od prawieku przez chrześcijan odnoszona jest do prologu Ewangelii Jana, gdzie, gdzie mowa jest o preegzystencji Chrystusa.
Brak koni rydwanów jest właśnie tym, że król jest dobrze zakorzeniony w ziemi i nie będzie szukał jakbyś innych miejsc na, na to, żeby wyprowadzić gdzieś swój lud. Z drugiej strony mamy mowę o zniszczeniu miast i warowni, co również ma oznaczać zniszczenie jakby tych budowli, które mają służyć zapewnieniu bezpieczeństwa, które nie będą wtedy potrzebne. Nie będą potrzebne mury, nie będą potrzebne wieże obronne, ponieważ jakby samo bezpieczeństwo będzie zapewnione przez króla i przez Boga.
Ważne! Betlejem jest miejscowością, z którego ma pochodzić Mesjasz. Mesjasz zaprowadzi porządek i dobrobyt, którego gwarantem będzie sam Bóg.